Szanowni Państwo, spotykamy się na konferencji prasowej przed oficjalnymi uroczystościami związanymi z zakończeniem inwestycji pod nazwą Przebudowa dachu w pierwszym zespole szkół imienia Stanisława Staszica we Wschowie. Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji posła na Sejm Rzeczypospolitej pana Marka Asta, lubuskiego kuratora oświaty panią Ewę Rawę, doradcę do spraw sam, samorządu terytorialnego wojewody lubuskiego Władysława Dajczaka, pana Grzegorza Maciejewskiego, Maćkowiaka, przepraszam, przepraszam, i gospodarza tego obiektu, pana dyrektora Piotra Wielanda oraz asystenta posła Asta, pana Tomasza Kosowskiego. Szanowni Państwo, dzisiaj kończymy, uroczyście kończymy inwestycję pod nazwą Przebudowa dachu w pierwszym zespole szkół. Duża inwestycja, największy dach tutaj w naszej okolicy wśród obiektów użyteczności publicznej powiatu wschowskiego, dwa tysiące sześćset metrów kwadratowych. Naprawdę duże zadanie. Na realizację tego zadania powiat wschowski pozyskał środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Jest to jedna z wielu inwestycji realizowanych przez powiat wschowski, a finansowana ze środków rządowych. Z rządowych programów przebudowujemy drogi, przebudowujemy ulice, budujemy ciągi pieszo-rowerowe, bezpieczne przejścia dla pieszych. Naprawdę cały szereg inwestycji, łącznie na siedemdziesiąt milionów, powiat wschowski realizuje dzięki środkom pozyskanych z rządowych programów. Dzisiaj będziemy prezentować, jak trwały prace, jaki efekt jest tych prac tutaj właśnie w pierwszym zespole szkół. Jak objęliśmy tutaj odpowiedzialność, przejęliśmy za powiat i zarówno nauczyciele, jak i y, mieszkańcy, którzy tutaj w części tego budynku też mieszkają, y, zwracali uwagę na katastrofalny stan tego obiektu, na to, jak on tam, y, jakie ma zacieki, jak to wszystko jest nieszczelne. Udało nam się pozyskać y, środki i ten dach z pięknej technologii, z karpiowej y, dachówki, z trzydziestocentymetrową izolacją z wełny mineralnej, z całymi opierzeniami, z nowymi kominami został w terminie przez wykonawcę wyłonionego w, zgodnie z prawem zamówień publicznych zrealizowany i cieszymy się, że dzisiaj na tej uroczystości gościmy tutaj tak zacnych gości. Dziękuję. Panie pośle.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chcę bardzo mocno pogratulować i panu dyrektorowi Piotrowi Wielandowi, i panu staroście Andrzejowi Bielawskiemu tej inwestycji, bo to trzeba tak powiedzieć, to nie zwykły remont, ale przy tych nakładach i przy tym zakresie prac można już mówić o inwestycji. Ponad dwa i pół miliona złotych, prawda, nakładów, ponad dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni do przełożenia, czy właściwie do zmiany, zmiany dachówki, więc naprawdę duże przedsięwzięcie. Jedno z wielu, które są realizowane na terenie powiatu wschowskiego z środków rządowych. Nigdy w historii polskie samorządy, samorządy tak wielkiej pomocy ze strony państwa nie otrzymały, a tutaj mówimy o kilku programach, o programie inwestycji strategicznych, o programie Funduszu Dróg Lokalnych. Mówimy oczywiście o Polskim Ładzie, więc po prostu pieniądze płyną na cele i właśnie takich inwestycji jak tutaj w pierwszym zespole szkół we Wschowie, czyli inwestycji oświatowych. Idą oczywiście na inwestycje drogowe, kanalizacyjne, na cele kultury. No we Wschowie trzeba po prostu powiedzieć, że ze środków rządowych już od kilku lat jest przeprowadzana restauracja wieży w kościele farnym, plus oczywiście remont wnętrz ze środków rządowych, z rezerwy pana premiera. To też jest dobra informacja, bo została podpisana kolejna umowa na budowę przy, przy klasztorze ośrodka integracji społecznej. Więc no po prostu rząd Mateusza Morawieckiego dostrzega te lokalne potrzeby i no, to jest jakby dowód na to, że Zjednoczona Prawica, Prawo i Sprawiedliwość jest blisko ludzkich spraw. Warto wspomnieć oczywiście o kolejnej naszej trasie i też niebawem w Zielonej Górze będziemy czynić takie podsumowanie pod hasłem trasa dotrzymanego słowa. My dotrzymujemy słowa, realizujemy to, co zapowiedzieliśmy i na tym polega siła Prawa i Sprawiedliwości. Na marginesie chcę powiedzieć, że Tomasz Klosowski nie jest zwykłym <laughs> asystentem społecznym posła, jest moim doradcą do spraw bezpieczeństwa, a no, bezpieczeństwo to dzisiaj polski priorytet.
Pani kurator, bardzo prosimy.
Panie pośle, panie starosto, panie dyrektorze, szanowni państwo, ja się bardzo cieszę, że mogę być znów we Wschowie. I cieszę się, że jest to tak dobra okazja, żebym mogła przyjść, przyjechać do szkoły. Jestem kolejny raz w szkole i szkoła za każdym razem, gdy jestem, jest coraz piękniejsza. To cieszy, że rząd polski inwestuje w oświatę.
Mamy bardzo dobrze utrzymane placówki, wyremontowane i tych szkół, placówek oświatowych ładnych, nowoczesnych, bezpiecznych przede wszystkim dla naszych lubuskich uczniów jest coraz więcej. I dziękuję panu posłowi, dziękuję rządowi za to, że inwestycje, które możemy obserwować, kończą się, są tak cenne i że dzisiaj akurat we Wschowie możemy uczestniczyć w tak pięknej uroczystości. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj oddajemy taką ważną inwestycję dla pierwszego zespołu szkół imienia Stanisława Staszica. Panie pośle, proszę przyjąć podziękowania za wspieranie nas w tym działaniu, aby ten dach został wyremontowany. Nie wiem, który z dyrektorów pierwszy marzył o tym, aby ten dach został wyremontowany, bo rzeczywiście on był w fatalnym stanie, przeciekał w wielu miejscach i ta inwestycja była potrzebna, była konieczna. Jest mi niezmiernie miło, że doszło do realizacji tej inwestycji, że ta, reali- że ta inwestycja została dokończona. Cieszę się bardzo, że rząd Zjednoczonej Prawicy kładzie duży nacisk i dofinansowuje sprawy społeczności lokalnych, które bez tego wsparcia, bez wsparcia Funduszu Polski Ład nie byłyby po prostu możliwe. Szanowni Państwo, bardzo mi jest z tego powodu miło i z tego miejsca chciałbym podziękować panu posłowi Markowi Astowi, panu staroście Andrzejowi Bielawskiemu, że wspiera nas i widzi potrzeby, potrzeby oświaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pan... Ale o, o też?
Szanowni Państwo, ja też oczywiście się przyłączam do tych podziękowań. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na doskonałą współpracę pana starosty, pana dyrektora z administracją wojewody lubuskiego. Myślę, że to też istotne, że, że ta współpraca jest i też pokazuje, też powinna pokazywać też innym samorządom, że współpraca z rządem polskim jest jak najbardziej opłacalna. To jest wręcz priorytet, bo wtedy można pozyskiwać duże środki finansowe na różnego rodzaju inwestycje, o których mówił między innymi pan poseł Marek Ast. Inwestycje w szkoły, inwestycje w drogi, inwestycje w kanalizację i inne y, usługi publiczne są dzisiaj absolutnym priorytetem polskiego rządu. I zresztą my, my o tym mówimy regularnie, że to są absolutnie dla nas najważniejsze inwestycje i one też przyczyniają się do przyszłości, tak? Szkoła to przyszłość, więc, więc tym bardziej cieszę, że taka inwestycja we Wschowie jest realizowana. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję panu dyrektorowi tej inwestycji.